Czy uda mi się przetrwać morderczą karciankę? Używam gaśnic. Przekonajmy się. Cześć wszystkim, z tej strony KRIMER i tak jak zapowiedziałem w wstępie, zagramy sobie w morderczą karciankę, czyli w Arsonate. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, gorąco zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i pozostawienia łapki w górę. A teraz nie przedłużając, zapraszam Cię do oglądania. Zagramy sobie na poziomie normalnym. Tak jak tutaj możecie przeczytać, host będzie mógł cheatować, ja nie. Ale jaka to jest zabawa bez dużego poziomu trudności. Bez obijania też w bawełnę i kłamania muszę przyznać, że gierkę już ograłem jedną rundę, więc mniej więcej wiem, z czym się to je. I powiem wam, to jest naprawdę tak przyjemna gierka. Jakby fabuła jest taka, że chłop nas prowadził, budzimy się w wieży strażniczej, takiej w środku lasu. I właśnie, będziemy grać w morderczą karciankę. Ale to nie jest zwyczajna karcianka, tak jakby wam się wydawało. Gra jest podobna do Buckshot Roulette. No i tutaj nie strzelamy sobie z... Ja mam wybrać deck, tak? Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. A to weźmy to. A nie, wait, co? Ta gra w tą grę, że... Nie pamiętam, co ja mam zrobić. A, dobra, nieważne. No więc, gra z stylistyką bardzo podobna do Buckshot Roulette. To tutaj zamiast strzelać do siebie i blanki, będziemy wybierać karty. A nie będziemy wybierać kart tak zwyczajnie, jakby ludziom się wydawało. Także oj, oj, mordercza karcianka, wybiorę złą kartę, chłop mnie zabije. Musimy chronić wieżę i rozwalić wieżę wroga. Tylko że różnica jest taka, że las za nami zaczyna płonąć w realu. Więc nie możemy się spalić w realu, co jest dość trudne i właśnie takie coś polega na tym, że spieprzyłem, bo robiłem 3, 4 tury moje. Dobrze. Teraz chłop pewnie weźmie to. No i teraz ja muszę palić siebie w tą stronę, on musi się palić w tą stronę. I będzie coraz trudniej, bo w pewnym momencie będziemy dostać przedmioty specjalne, które będę mógł chować.
I gaśnica pozwala mi ugasić jeden z moich elementów, ale wolę sobie ją zachować. Druga gaśnica. Stagujemy ją. Jakby to jest meta na moją grę, zestagować gaśnicę. Liczy się na to, że chłop się pierwszy spali. Ty chamie, masz gaśnicę? Yes, sir. Jakby nie powinno się cieszyć. Łom. Łom jest świetny, bo kradnie. Ale lubię kraść. Jak się nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. I chłopak się teraz nie ugasi. Szczęście mi dopisuje, panowie. Gaśnica.
Otóż nie.
Sikierka.
Otóż.
Tak. Sikierka powoduje to, co jak dobrze pamiętam, że rozwalam drzewo, znaczy podpalam je. Czy coś, ale coś dostaję. Ale właśnie, można zaatakować hosta. I zobaczymy, co się stanie. Oh boy. Pity. Jakby... Chyba przegrałem, nie? Aha, chłop nie może umrzeć, dopóki nie zakończymy swojego biznesu. No dobra, czyli zmarnowałem itemek. Ale kolejna gaśnica. Dopóki chłop nie będzie mi ich kraść, to ja mam się dobrze. Dwie lunety, czy on może podglądać moje karty? Benzyna może podpalić jeden z moich drzew. O fuck. Not good. Dobrze. Daj mi gaśnicę. Dobra. Myślę, że mogę ją zaraz użyć, bo już mi się kończy miejsce w storage'u. No, podejrzyj sobie tą kartę, jakby mam to kajś. I see, I see. Tak, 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 ty widzisz. A ja wiem, że zaraz sobie to wszystko pogaszę. Tak, podglądnij sobie. I tak ci to nic nie da, chłopie. Oj, dobra, podpalę sobie coś. No, podpalaj. Jakby sami widzicie, że animacje są tu bardzo efektowne. Ojeju, trochę przewalam. A czy ja chcę teraz gasić rzeczy? No jedną mogę ugasić. Jakby na razie. Dobra. Łom. Damy sikierę. No nie, zaoszczędzę na gaśnicę jakby.
Dobrze, że nie trafił mnie. Jakby przez chwilę myślałem, że dostanę siekierą w twarz. No, ale to chyba dobrze. To chyba dobrze. Weź to gaśnica. Siekiera. Shield. A mogę chłopa zaatakować drugi raz?
No tak średnio bym powiedział.
To by było ciekawe. Jakby może się... O. Dobra, ale to gaśnica... Gaśnica. Siekiera jest na razie useless. O, szajs. O, szajs. Dopóki chłop nie ma łomu, to ja się nie gaszę. No jaki cham, on to już widział, on to podejrzał. Dobra, on wcześniej podejrzał to, to nie może być złe. Gaśnica, gaśnica. Kurde. Ja chcę gaśnicę. Dobrze, płoń. What? No ja wiem, że czas ucieka, no. Tylko ja wiem, że ja wygram, kolego. Dobra. Myślę, że spalę jeszcze te dwa i używam gaśnic. To jest taki... O, jest gaśnica. Gaśnica! Gaśnico! No ugaś się i tak ci to nic nie da. Dobra, gaśnica, gaśnica. Jest gaśnica! Jest gaśnica! O, o. Nie. Co tam mam? Nie mogę tego zamienić. No nie, ma gaśnica. O shit. Ale zwaliłem. Używam gaśnic. Mam plan. I wykonam go sam. Mam najbardziej złowieszczy plan, jaki w życiu powstał. Bo to jestem tym głównym złolem tej historii. To ja zwyciężę. I ty mnie, chłopie, nie powstrzymasz w tej masce przeciwgazowej. Myślisz, że ja się boję twojej nadprzyrodzonej mocy? Zapomnij. Tutaj się toczy walka o przetrwanie. I to jest ten Sigmund. A ja nie miałem benzyny do podpalenia? Chyba nie miałem. Ale mogę ją wziąć? Dziękuję. Wiesz co? Spłoń. Bye bye. To nic personalnego.
Aha. Dobra, przynajmniej nie dodatkowy ruch. Benzyna. Dziękuję. To może mnie uratować. Dobra, git. No, mogło być lepiej. Skłoń. Op. Jest, kradnę ci. O, to się przyda. Na razie nie używam gaśnicy, bo ona może się... Uuu. Dobra, teraz potrzebuję tego. Potrzebuję zdobyć właśnie benzynę. O, o. No nie, on mi będzie podglądać karty. On mi podgląda karty. To niedobrze. Zostaw mnie. On mnie pali. O, o. No o. Na A. Cholero. Nie. On mi kradnie. On mi coś kradnie. Ja pier... Wszystko mogłeś mi ukraść. Wszyściutko. A ukradłeś mi akurat to. Dobra, pokaż mi, co tu masz. Tu masz towar. Ale to przewalę. Ale to przewalę. Siukasiu. Ja mam dwa życia. Dobra, już po mnie. Dobra, przegrałem tą gierkę. Brakuje mi słów. Ja chyba nawet nie mogę się tym ratować jakoś. Nie. Nie. Puść mnie. Tu jest gaśnica. Dobra. Jak nie ma wyboru. Pójdziesz ze mną, chłopie, do grobu. Game set, no. No. Jak mam cię wziąć do grobu, to nie. Nie boję się śmierci. Tylko nie rób tego oka, bo to jest creepy.
Hmm? No, jaki deal? No, co ty chcesz zrobić? Co? Nie, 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 nie. Co ty, nie, nie. To przecież to jest twoja maska, chłopie. Dlaczego? Nie, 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 nie. Chłopie. Ale nie, może nie chcę jej Czy jak ja założę tą maskę, to stanę się nim? Czy to jest pętla czasowa? Ej. Jakby... To nie będzie jeden odcinek z tego, nie? Nie, założyłem to, ale chciałem wywalić, ja dobra. Zaakceptujmy ten deal. No, zobaczmy. Wait, video. Ogród znalazł nowego właściciela. Aha, i tak mnie ciukłeś. I tak mnie ciuknął facet. Nie. Wait, ja teraz jestem po drugiej. O, bo ja myślałem, że... Czy ja się stałem nim? Jednak. Czy to jest pętla czasowa? Teraz to wygram. Teraz to zwyciężymy. No chyba, że chłop dostaje jakieś masażyczny na start. On się już gasi. No. No nie. Przegrałem 50-50. To są jakieś jaja. Dobra, wreszcie jakiś itemek, a i tak mi cham zabolał go skradł. No kradnij, ja wiem, że ty chcesz kraść. No. Moje powiedzonko, tak? Jak się nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. A, podglądaj sobie, tak ci to nic nie da, bo nie... Chyba, że ma. A, no, no, no. Czuję blefa. Uderzy tu. A nie, jednak nie. Ha, ha, ha. Uhuhu. Ej, ej, powinniś robić jeszcze raz.
Dobrze. Jest dobrze. Dawaj mi gaśnicę. Jak się nie ma, co się lubi. To się staguje gaśnicę. Dawaj gaśnicę. Gaśnica, o kurde. O jest. Gaśnica. Gaśnica. Jest git, jest git. Dobrze jest. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Nie kradnij mi gaśnicy. Proszę, tylko nie gaśnicę. Chłopie, lubimy się, tak? Jesteś mną. Proszę. Dziękuję, KRIMER z drugiego końca stołu. Gaśnica. Albo oglądaj sobie. I see, I see. Tak, tak, widzisz, widzisz. Ja zaraz zobaczę twoją spaloną twarz. Ha! O! O! Jest, sir, gaśnica. A olej też może być. Znaczy olej, benzyna. Benzyna też może być. Nie łom. Dobrze. Nie. A może nie dobrze? Gaśnica. A. No, uda się. Dobra, teraz się zacząć gasić. Bo zaczyna mi tutaj dupsko. A jak piecze mi dupę, to ja nie lubię gorąca. Ochłodźmy trochę klimat. O fuck. O helna. O helna. Dobra, ale siekiery mi się... Jakby ja... Dobrze. Podpal się jeszcze raz. Niedobrze. Najgorzej. Najgorzej. On mi ukradnie siekierę. Ukradnie mi siekierę. Słuchaj, jesteś mną. Lubisz siekierę. Jestem speechless. Jestem speechless. Ja to przegram drugi raz z rzędu. Oj. Jeszcze mi kradnie, co popadło.
Tak. Zaczyna mi się znowu palić dupa. Mogę to podejrzeć i swajczyć? To jest oszustwo. Ale zgodziłem się na to, wybierając ten tryb gry. Ale mogę ci to chapnąć. Give me that shit. Gamblinguję, gamblinguję. Tam musi być ten dodatkowy itemek. A, mogło być lepiej. Mogło być gorzej. Ale daj mi jedno pole. Bam. Jest git. Chyba. Mam tyle samo żyć, ile on. Jesteśmy na równi, chłopie. Się leczy. Proszę, łom, łom, łom. Dajesz mi taki shield. Z wszystkich rzeczy dajesz mi taki shield. Mi się nie przyda. Aj. A może mi się przyda. Dobra, on mi się może przydać. Jakby... Chłopie! Nie! Zamówić przedmioty szybko. Po prostu mi tu... No kurde, dobra, po co się dopalić? Ale może nie teraz. A, bo to kanceluje... To kanceluje efekt. No dobra. Ale jak tu będzie dodatkowy itemek? O dobra. Dwa łomy. Dwa łomy. Ja z tym nic nie mogę zrobić. There's nothing I can do. Może mnie okraść wszystkiego. Do zera. Ale na szczęście jest miły. Co tu mamy? Czyli bym przegrał na Wanta. A tak to skupię turę, która nic mi nie da, bo tam chłop nie będzie mieć podwójnych tych. No właśnie. Tutorial, jak przewalić karciankę Made in Crimerlands. No kurde. No. Chłopie nie, ja się też nie zgodzę na twojego design. Wiem dobrze, co to jest. Shall we? No, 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 hell no. Nie tym razem. Jest. Nie boję się śmierci. Pity, tak, czyń swoją powinność. I żebym cię na oczy nie widział. What? A, czyli spłonę żywcem. No tak.
To już wolałem dostać siekierą w twarz. Mam nadzieję, że gierka się spodobała. Zrobiliśmy dzisiaj aż dwa zakończenia. Z tego co wiem, jest ich w tym demo znacznie, znacznie więcej. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Naprawdę mam nadzieję, że gierka się spodobała. A jeżeli tak, to zachęcam do napisania komentarza z poradami oraz czy chcecie po prostu więcej Arsonate, bo naprawdę świetna, świetna gierka. To ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem i cześć!